Masz dwie fobie chyba. Freja, nie ciągnij. Witam w kolejnym dniu degrengolady, fałszyzmu i innych tam dziwnych nie ciągnij rzeczy. O, niedługo już nie będzie tego brzoskwinek, trzeba będzie wszystkie opaczek ładnie sarenki. Spokojnie, to tylko sarenki. Nie ma się co denerwować. Chodź. Nie ciągnij, ciągnij. Wiem, że jesteś podjarany trochę, ale nie ciągnij. I mła. I mła. Nie ciągnij, nie ciągnij. Nie, nie ciągnij. Spokojnie, spokojnie. Wiesz, co jest brutalne? Łazić komuś non stop pod oknem i pierdolić głupoty. Przez półtora roku potrafi trochę zafiksować w głowie. Pod oknem i po wsi i w ogóle. Uj. Chodź. Co ty miauczysz? O, jak ładnie ścieżeczka wydeptana. Dziwne. Ale znowu sarenka. Ale już się tak nie jara, jak widzi sarny jak kiedyś. Było tak raz. Freja, nie ciągnij, ci mówię. Było tak raz, że szliśmy tam za domem na początku, nie? Zobaczyła sarny. Ja tylko chciałem szybko smycz poprawić. Nie ciągnij.
Nie ciągnij, Frejka. Chciałem się szybko smycz poprawić, żeby mieć lepszy chwyt. Ale zdążyła się wyrwać z tej smyczy, nie? I pogoniła człowieku, tamtędy wyjechałem po polach. Tędy, kuźwa. O. No, do domu. Bo potwór zły zje. Tak się sarna drze. O. Kiedyś nie wiedziałem nieraz, jak szedłem w nocy przez las, zazwyczaj bez światła, to miałem ładne zdziwko parę razy. A co to kurwa, jakiś potwór, nie? Coś tego było. O, znowu. Nie ciągnij. Nie ciągnij. No i nieraz miałem ząka, nie? No ale powiem wam szczerze, że niedawno się dopiero dowiedziałem, to sarna. Zawsze myślałem, że to jakiś dzik albo coś. A to się dowiedziałem, sarna jak się spłoszy i szuka reszty stada, to i tak moje dane nie są potwierdzone. Z tego co tak czytałem, a może na jakieś mało wiarygodne źródło trafiłem, może tak nie jest to faktycznie, ale mi się wydaje, że ta co uciekła młoda, to się spłoszyła i tak się drze. Chyba mam obiektyw trochę brudny. Frejka, nie szarp cię proszę teraz. Próbuję przeczyścić trochę, bo mogłem, no mówię nie szarp, zapaćkać. No troszkę lepiej chyba. Nie ciągnij. Pimpek. Chodź. O.
Miło mi, Bartłomiej jestem. Jakiś Żyd się odzywa. W sumie nie mam nic do Żydów, nie. Co tam? Nie znam jakiegoś takiego Żyda z prawdziwej żydowskiej krwi. Niewiele mogę o nich powiedzieć. Może znam. Ale nie chodzi w nytce i nie ma tych takich pejsów, wiecie, o co chodzi, nie? Ciężko powiedzieć. A, zostaw to już. Chodź. O Boże. Chodź. No i wyobraźcie sobie, tak zapierdzielała na tej smyczy. Zapierdzielała. No jeszcze kawałek. Nie ciągnij, nie ciągnij. Gdzieś tu w tych krzakach, kurwa. O, przy czymś takim jak to, nie? Sterta. Gałązek. Ale to nie ta. Gdzieś tak w takim gąszczu, gdzieś się tą smyczą zaplątała, człowieku. Nie wiedziała, co robić, nie mogła się ruszyć. No idę po nią, nie? Chwila minęła. O, chyba tu. O, chyba tu. Chwila minęła, nie? Ale zobaczyła mnie już tam gdzieś z daleka, że idę i nagle, człowieku, zaczęła wyć, kurwa, w rozpacz padła. I się dzieje, to się dzieje, a stała, człowieku, nie wiem, 3 minuty zanim doszedłem może. I nic, tylko stoi się rozgląda. Ale zobaczyła mnie i wyjdę, i wyjdę. Od tamtej pory już tak nie lata za nim.
Ale to bydle ma siły, to czasami mówię, kiedy się wyrwie. Miło mi, Bartłomiej jestem znowu. Mistrz ciota tym razem. Już nie Żyd, tylko mistrz. Czyli Żyd, pamiętaj, Żyd i mistrz ciota tu chodzą po tym, po krzakach, więc by się w sumie zgadzało. Dzisiaj miałem bekę. Wstawiłem sobie pranie. Od wczoraj już czekam na wstawienie. A mówię, dobra, jadę do sklepu. I tak szukam plecaka. Gdzie jest plecak? Gdzie jest plecak? I tak nagle wpadłem na geniusz. Że przecież go kurwa wczoraj wrzuciłem do pralki. Mówię, nieźle. <clears throat> Pimpki spać. Mówi, weź się odwal, kurwa. Ale się przyjebał, buraku. Chodź.
Dobra. Chodź. See ya.